Drodzy Państwo, to jest banknot. Banknot o nominale 100 euro. Każdy go zna. Na nasze to jest około 500 zł. Na tej palecie znajduje się 18 milionów euro. Proszę sobie wyobrazić. 3222 takie palety. Wypełniają one cały Stadion Narodowy. Mówię o tym, bo te palety to 58 miliardów euro. To właśnie te pieniądze czekają na Polskę, czekają na Polaków w Europie. Powinny one być wasze, trafić do waszych gospodarstw, do waszych firm. Jedyna przeszkoda to niekompetentny rząd, który uznaje te pieniądze za niepotrzebne i o nie nie walczy. To wy wybieracie.